Cześć baranki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Dziesiątka mieczy i rycerz monet. No, karty chcą Wam powiedzieć, żebyście się zastanowili lub przemyśleli jakieś zakończenie. Chodzi o to, żeby tutaj coś być może zaplanować, coś zorganizować, pewne rzeczy, na przykład jeśli coś będziecie zakańczać, jakieś sprawy, jakąś sytuację, więc tutaj mm, trzeba się nad nią porządnie zastanowić, e, robić to, ja bym powiedziała, z głową, e, więc tu mogą być jakieś takie no, trochę trudniejsze kwestie, trudniejsze sprawy być może przed Wami, jeśli chodzi o zakończenie czegoś w tym tygodniu. W każdym bądź razie e, przygotujcie sobie jakiś plan działania, zorganizujcie się, przeorganizujcie, nad, starajcie się zastanowić nad wszystkimi jakimiś takimi kwestiami. Tutaj może być to zakończenie dosyć bolesne, to może być jakaś strata. Ktoś po prostu odcina się od jakiejś straty, żeby móc iść w coś nowego. Jest tutaj też szansa na to, żeby rozpocząć coś nowego, czyli zakończyć coś, co no niestety, ale może być przykre, może być bolesne lub po prostu przynosiło Wam jakieś niekorzystne kwestie, niekorzystne profity, no jakiś gdzieś ból psychiczny mogło wywoływać, więc gdzieś tutaj jakieś takie zakończenia, no i dzięki temu będzie można iść w coś nowego, zacząć coś nowego. Karty mogą chcieć Wam powiedzieć też to, że nie tyle nad tym końcem się trzeba zastanowić, to znaczy zakończyć tylko z głową pewne rzeczy, natomiast, mm, natomiast też początek, jeśli coś będziecie zaczynać tutaj po zakończeniu czegoś, bo wiadomo, że jak coś kończycie, to i zaczynacie coś nowego, to też tutaj właśnie z głową, um, to jest taka szansa na to, żeby móc rozpocząć coś nowego, ale przemyślanie, decydując o czymś właśnie w sposób taki schematyczny, bym powiedziała. Więc tutaj jest taka szansa na zakończenie jakichś problemów, rozpoczęcie czegoś nowego, ale wszystko, żeby przemyśleć, żeby sobie jakoś poukładać, nie w chaosie, tylko na spokojnie, dać sobie trochę czasu, być może też zastanowić się nad pewnymi kwestiami, rzeczami, ale na pewno coś zakończyć i rozpocząć coś nowego. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. No więc zobaczmy.
Dwójka mieczy i karta głupca. Karty chcą Wam powiedzieć, żebyście się na coś zdecydowali, dokonali jakiegoś wyboru, by można było iść dalej, bo gdzieś tutaj ktoś stoi w miejscu, zastanawia się nad czymś, być może to już jakiś czas trwa. Może się już dłużej zastanawiacie nad czymś, może ktoś się zastanawia krócej. W każdym bądź razie chodzi o to, żeby podjąć mądre, rozważne decyzje. I mogą one dotyczyć właśnie jakiegoś początku, jakiegoś otwarcia na nowe, czyli może nowa praca, nowe przedsięwzięcie, nowy projekt, nowy partner, nowe życie, jakaś podróż. Może ktoś zastanawia się nad ciążą, dzieckiem. No, multum może być kwestii i spraw, nad którymi się zastanawiamy codziennie, taka jest prawda. Więc gdzieś tutaj chodzi o to, by podjąć rozważne, mądre decyzje, ale też no, nie za długo się zastanawiać. No i tak jak mówię, te nowe decyzje mogą dotyczyć tego, co powiedziałam. No ale chodzi o to, żeby w końcu zadecydować, zdecydować, wybrać, żeby móc iść też do przodu, żeby nie stać w miejscu, w tym impasie nie tkwić, tylko po prostu działać. Pozdrawiam, cześć. Cześć bliźnięta, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. As kielichów i karta głupca. No, dwa nowe początki, można powiedzieć. Nowa relacja, nowa miłość. No więc są tu szanse na nowe rzeczy, na poukładanie sobie czegoś, na wyjaśnienie czegoś, na pójście w coś nowego, na poznanie kogoś nowego, na nową relację, nową miłość, nową przyjaźń, no, na wyjaśnienie sobie czegoś, na wynegocjowanie jakichś warunków, nowa praca, nowa pasja, nowe hobby, jakieś informacje nowe, no, być może jakiś wyjazd, no, poznanie kogoś nowego też jak najbardziej. No, ktoś tu może myśleć o ciąży, kwestia dzieci może się również pojawiać. W każdym bądź razie tutaj warto wykorzystać okazję, szanse, które pojawiają się dla Was w tym tygodniu i mogą być związane właśnie z tym, co powiedziałam. W każdym bądź razie karty mogą chcieć Wam również powiedzieć to, żebyście się nad tym zbyt długo nie zastanawiali, tylko po prostu w to szli. Pozdrawiam. Cześć. Cześć raczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Zobaczmy, szósteczka buław oraz karta dwójki kielichów. Karty mogą chcieć Wam powiedzieć to, Coś a propos jakichś oświadczyn, coś a propos relacji, czyli ktoś tu komuś może się oświadczać w tym tygodniu, może tutaj będa, będzie bardzo dobra komunikacja, możecie nadawać na tych samych falach, na obydwu kartach jest, jak widzicie, to samo prawie, tak, pokazane. Gdzieś tutaj wspólny język, dogadywanie się, szczęście, pomyślność, zadowolenie, radość, więc to karty mówią, że druga osoba może Wam w tym tygodniu sprawiać ogromną radość. W ogóle przebywanie z tą osobą, rozmowy z tą osobą. Tutaj ktoś może znaleźć swoją miłość, nie przegapcie jej. Ktoś może na przykład chcieć pogłębić swoją relację, ktoś może się komuś chcieć oświadczyć. Tutaj mogą być również kwestie, także jeśli mówimy o partnerstwie, o miłości, o jakichś porozumieniach, jak najbardziej można tu sobie coś wybaczyć. Więc to karty chcą Wam powiedzieć, tak? Jakieś imprezy, przyjęcia, spotkania rodzinne z przyjaciółmi też jak najbardziej bądźcie otwarci na te propozycje i idźcie. Ale karty mogą chcieć Wam również powiedzieć o sprawach zawodowych, e, patrząc na te układy tutaj. I tutaj wtedy ogromne sukcesy. Jakaś umowa, z której się bardzo cieszycie, coś tu się udaje, coś dogadujecie, jakąś umowę, jakiś kontrakt, jakieś przedsięwzięcie, jakiś projekt. Więc powiem szczerze, tutaj też duże sukcesy w tym tygodniu, więc coś się, coś się uda, jak ktoś się stara o pracę na przykład, też pozytywne karty obydwie. Także no bardzo pomyślny tydzień. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Szóstka kielich, szóstka monet oraz karta piątki mieczy. No, jakieś transakcje mogą się nie udać. Powiem tak, uważajcie na kwestię kredytów, uważajcie na pożyczanie pieniędzy. Tu ktoś może być, no przy tym jest piątka mieczy, czyli rozczarowanie. To, że ktoś Wam wbije nóż w plecy, czyli kredyty niekorzystne w tym tygodniu, pożyczanie w ogóle pieniędzy, nie pożyczajcie. Możecie mieć problemy z oddaniem lub ktoś może nie chcieć Wam oddać pieniędzy, więc tutaj jakieś takie mogą się pojawić no, nieporozumienia na tle finansowym. Może chodzić o to, że ktoś kogoś chce wykorzystać finansowo. E, tutaj może być tylko jednostronna pomoc, czyli tutaj może być brak równowagi między dawaniem a braniem. Ktoś może po prostu ciągnąć i ciągnąć, nie tyle palec w rękę, co po prostu a wszystko, tak? Więc Wy możecie chcieć wyjść do kogoś na przykład, nie wiem, z sercem na dłoni i chcecie pomóc, a ktoś po prostu nie dość, że tą pomoc chętnie weźmie, którą oferujecie, to jeszcze więcej będzie wymagał od Was. I, i, i tutaj także tutaj ostrożnie po prostu z tą dobrocią serca, tak bym powiedziała, z tą hojnością i taką szczodrością. W tym tygodniu po prostu bardziej się pohamujcie, bo ktoś tutaj może być bardzo niewdzięczny.
I ktoś może Was bardzo negatywnie zaskoczyć swoim zachowaniem, jeśli chodzi właśnie o kwestie finansowe. Jeśli nie mówimy o kwestiach finansowych, może chodzić tutaj o jakiś brak porozumienia, na przykład jeśli mówimy o dzieciach, to między partnerami, brak dogadywania się w tych kwestiach związanych z dziećmi, na przykład finansami na dzieci, jakimiś alimentami na dzieci, no gdzieś tu jakieś po prostu braki. Natomiast może chodzić o różne inne obowiązki, inne świadczenia, więc też tutaj rozczarowanie w tych kwestiach. Ktoś komuś może nie chcieć wcale pomóc, tylko tak jak mówię, ktoś kogoś może chcieć po prostu wykorzystać. Będziecie zawiedzeni jakimiś sytuacjami, jakimiś ludźmi. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć od dziewiątego do piętnastego września. Trójka buław i papież. Powiem tak, obydwie karty mówią o rozwoju, tak naprawdę. O tym, że tutaj może ktoś chcieć studiować coś, ktoś może chcieć się rozwijać, iść w jakiś kurs, więc możliwe, że ten tydzień to będzie dobry tydzień, żeby właśnie z kimś porozmawiać na temat jakichś studiów, na temat jakiegoś szkolenia, na temat jakiegoś rozwoju, na temat kierunku waszej działalności, waszego rozwoju w sensie nie tyle jakiegoś personalnego, osobistego, co rozwoju na przykład zawodowego, jakiegoś biznesu. Ktoś może chcieć rozmawiać z kimś, kto się zna na przykład na interesach, ktoś, kto może Wam pomóc radą, wspomóc na przykład finansowo, wspomóc w inny sposób, ale swoją mądrością, jeśli chodzi o kwestie, które Wy chcecie rozwijać. Więc tutaj bardzo fajnie się to pokazuje. Warto skorzystać tu z czyjejś pomocy, bo ktoś tu może być bardzo pomocny i to może być osoba z rodziny, osoba starsza, rodzice, dziadkowie, więc gdzieś tutaj takie osoby, albo po prostu ktoś, kto, tak jak mówię, jest dla Was autorytetem w jakiejś dziedzinie, który, w którą Wy chcecie iść, rozwijać. To może chodzić o kwestie handlu, transportu, spedycji, no jakieś takie przedsięwzięcia biznesowe bardziej, więc tutaj takie kwestie. Może się pojawić jakaś podróż, wyjazd i to może być związane z rodziną, albo do rodziny, albo po prostu ktoś do Was może też chcieć przyjechać z rodziny, więc też tutaj może będziecie odwiedzać dziadków na przykład, tak, czy rodziców. Też może być taka sytuacja w tym tygodniu. To karty Wam też mogą chcieć powiedzieć, że bardzo chętnie e, no, rodzina Was zobaczy, czy Wy chętnie z rodziną się spotkacie, więc gdzieś tutaj dosyć przyjemne momenty. E, także jakaś podróż, jakieś spotkanie, dokładnie rodzinne się tutaj pokazuje. Być może to spotkanie będzie związane z jakimiś chrzcinami, sakramentami, z jakimiś takimi przeżyciami duchowymi. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września.
As kielichów i diabeł. No, czyli jakieś będą Was kusić kwestie romansów albo jakieś pokusy. Pokusy na jakieś spotkanie. Być może na przykład jesteście w relacji, ale będzie Was kusiła, kusiło poznanie kogoś nowego, kogoś innego. Jakiś romans Was może kusić, ktoś Was może kusić. Możecie mieć też związek z kimś, kto... Związek. Ktoś może tutaj być toksyczny, ktoś może być jakimś manipulantem, ktoś może na Was coś wywierać, jakiś wpływ emocjonalny. Także tutaj też w tym tygodniu no, zwracajcie uwagę na takie osoby, które są gdzieś wokół Was i są one bardzo toksyczne. My możemy je darzyć uczuciem, a one nas po prostu chcą wykorzystać, bo tutaj też tak może być energetycznie, psychicznie, finansowo, w różny inny sposób. W każdym bądź razie jakieś sytuacje, które będą Was kusić w tym tygodniu, no i Wam się, no, Wam się może wydawać tak, że to jest fantastyczne, bo poznajecie w końcu kogoś, spotykacie kogoś na swojej drodze i może nawet jakieś uczucie się pojawia, natomiast ta osoba, no to niestety pokazana w karcie diabła, no nigdy nie jest uczciwa. To jest raczej ktoś, kto no, jest takim toksykiem, a może wyniszczać, może chcieć wykorzystać, jest nieuczciwy, więc tutaj takie sytuacje mogą mieć miejsce. Ktoś może po prostu no, wykorzystać Wasze uczucia. Także tutaj mm, troszeczkę takiej ostrożności. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was. Yy, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Dziewiątka monet oraz karta Asa monet. No to jak widzicie monety, czyli raczej sprawy zawodowe, finansowe. No i bardzo dobre dwie karty finansowo, bo one mówią o tym, że no w tym tygodniu możecie mieć poczucie, że jest super, jeśli chodzi o kasę, że jakieś projekty wychodzą, że coś się udaje, podpisujecie jakieś umowy, klienci są, mm, łapiecie okazje, wykorzystujecie je, te okazje. Może ktoś chce kupować coś, jakąś nieruchomość, może jakieś mieszkanie, może chodzi o w ogóle waszą e, sytuację finansową, która jest bardzo dobra, ktoś tu jest zadowolony. E, więc gdzieś tutaj bardzo pozytywne korzyści finansowe. Może jakiś awans, pochwalenie Was za coś, jakiś projekt się udaje. No tutaj jest szansa na to, żeby jeszcze więcej uzyskać finansów, żeby jeszcze coś, no tutaj uszczknąć, bym powiedziała, jeśli mówimy o pieniądzach po prostu. Także pozytywnie, pozdrawiam, cześć.
Cześć Strzelce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Pazik kielichów oraz rycerz kielichów. No pięknie. Tutaj karty mogą chcieć powiedzieć, że no, jakieś uczucie może troszeczkę, e, troszeczkę prze-, się przetransformować w coś więcej, czyli z zauroczenia w zakochanie. Może ktoś być tutaj bardziej, na przykład zwracacie uwagę na kogoś i w tym tygodniu ten ktoś zacznie Was coraz bardziej interesować, więc gdzieś tutaj odkrywacie coraz takie bardziej, no kogoś coraz bardziej powiedzmy, tak? Może tutaj chodzić o, o w ogóle osobę z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion. Możecie mieć do czynienia z taką osobą, więc tutaj też kwestie na przykład dziecka się mogą też pojawić, że może z dzieckiem będziecie gdzieś wyjeżdżać, ale może być też tak, że po prostu no, może jakaś rozmowa z dzieckiem, która w jakiś sposób pozwoli na przykład na lepsze zrozumienie pewnych kwestii, pewnych spraw. To jest tak jakby tutaj takie słowo mi przychodzi na myśl, dojrzałość, taka dojrzała rozmowa, jakby ktoś coś zaczyna rozumieć, więc może taka sytuacja się u kogoś dzieje. Natomiast może być też tutaj kwestia jakiejś okazji, szans, możliwości. Może być poznanie kogoś nowego, nowej osoby, może być też poznanie, e, poznanie coś nowego, nowy pomysł na przykład na siebie, na hobby, pasję i tutaj też od razu on galopuje, bym powiedziała, w tym tygodniu, czyli że wa-, bardzo Wam przypada do gustu. Ale może być też to jakaś okazja, propozycja, szansa, może nie wiem, no, nowa praca, nowe, nowa, nowi ludzie, nowe, nowy klient się pojawia. No w każdym bądź razie tutaj coś nowego, szanse, okazje, możliwości, jakaś niespodzianka dla Was. No tutaj no, dużo może się dziać tak bardzo emocjonalnie w relacjach, w przyjaźniach, no gdzieś tutaj w rodzinie, bardziej tutaj tak, ale pozytywnie. Pozdrawiam, cześć. Cześć Koziorożce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. dziesięć monet i Królowa Kielichów. No rodzina się pokazuje, kwestie rodzinne. Być może trzeba będzie porozmawiać. Tutaj matka może być kluczem, powiedziałabym. Matka, siostra. W każdym bądź razie może być tak, że jakieś kwestie rodzinne, trzeba będzie być może podjąć decyzję, może trzeba będzie z matką o czymś porozmawiać, może chodzić o jakieś spadki, o pieniądze rodzinne. Także tutaj takie sytuacje mogą być poruszane. Może tutaj również chodzić o Rozmowy na temat finansów, przedsięwzięć z partnerką, z partnerem. Więc tutaj gdzieś mogą być spotkania rodzinne w tym tygodniu, na które warto iść, spotkać się, rozmawiać. Tutaj się pokazuje miła, fajna atmosfera, więc raczej porozumienie w pewnych kwestiach, bym powiedziała. Jeśli mówimy tu nawet o jakichś spadkach, darowiznach, czy w ogóle w rodzinie jakaś zgoda się pojawia, więc tutaj może negocjacje, może ta matka potrafi wszystkich w jakiś sposób też pogodzić, a może to chodzi o nią, o jej kwestię, żeby rozwiązać z nią jakieś problemy, sprawy, pomóc jej, wspomóc ją w jakiś sposób. Być może, być może takie właśnie kwestie pojawiają się tutaj. Mogą może chodzić również o jakieś decyzje dotyczące pieniędzy. Pozdrawiam, cześć! Cześć wodniki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Szóstka buław i rycerz monet. No, karty mówią, żeby się nad czymś zastanowić w tym tygodniu, żeby nie podejmować pochopnych decyzji, żeby coś tu przemyśleć, zaplanować. Może chodzi o planowanie ślubu, może chodzić o planowanie wspólnej przyszłości z kimś, oświadczyn. Więc gdzieś tutaj zastanówcie się, czy tego chcecie. Czy chcecie, by ta relacja poszła na wyższy poziom. Więc tu bym powiedziała też, obserwujcie, przyglądajcie się partnerce, partnerowi. No, mogą tu być oczywiście jakieś spotkania rodzinne, no, na których też powiedziałabym, żebyście coś obserwowali, jakąś sytuację, kogoś, no, coś tutaj takiego się pojawia. Natomiast na pewno nie działajcie pochopnie. Tutaj może chodzić również o to, by angażować się w jakieś projekty, przedsięwzięcia, ale z głową. Angażować się, przemyślać, no nie wiem, jakieś strategie sobie omawiać, obierać, też obserwować pewne rzeczy, co się dzieje w środowisku na przykład pracy, bo tutaj pokazują się niby sukcesy, ale gdzieś ten rycerz monet, który mówi też o tym, że te sukcesy to nie będą takie, że one spadają z nieba za nic, tylko to są sukcesy wypracowane, sumienna praca, zaangażowanie, że to są no, sukcesy, jeśli się pojawiają w tym tygodniu, to za wasze zaangażowanie, za waszą pracę. Więc gdzieś tutaj również taka sytuacja. No ale tak jak mówię, przyglądajcie się swojemu otoczeniu wokół, czy zawodowemu, czy prywatnemu. No i jeśli tutaj jakieś okazje są, szanse, no to też planujcie, organizujcie, działajcie według jakichś schematów, które sobie obraliście. Na pewno nie pochopnie. Pozdrawiam, cześć!
Cześć rybki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od dziewiątego do piętnastego września. Karta umiarkowania i papież. Jakiś odpoczynek rodzinny by się chyba przydał. Komuś jakiś urlop. Urlop od jakichś obowiązków, urlop od wszystkich, bym powiedziała, od rodziny na przykład. Może chodzić też o relaks z kimś, czyli z kimś z rodziny, czyli na przykład odwiedzenie kogoś, bardziej seniorów, rodziców, dziadków. Więc tutaj taka kwestia się pojawia. Może chodzić o odpoczynek, o jakiś urlop, o to, żeby miło spędzić czas w tym tygodniu, żeby troszeczkę wyluzować, zdystansować się być może do pewnych spraw, do jakichś obowiązków, do czegoś, co w ogóle powiedziałabym do życia, tak? Więc gdzieś tutaj jakiś taki dystans, odpoczynek, no i tutaj może chodzić też o takie przygotowanie się, nabranie energii psychicznej, na przykład być może do jakiejś ważnej rozmowy w rodzinie, być może do jakiegoś e, przeżycia duchowego, tak? Nie wiem, chrzciny, wesele, coś takiego, e, jakiejś innej imprezy rodzinnej. Może chodzić też o to, żeby zastanowić się, przemyśleć coś związanego z dalszą edukacją, z kształceniem, ze studiami. E, pozdrawiam, cześć.